Dobry wieczór Państwu. Zgodnie z daną Państwu z obietnicą, zapowiedzią, dzisiaj pospacerujemy sobie wokół Teatru Wielkiego. Proszę Państwa, już z daleka, już z daleka, bo już od samego początku wałów tych hetmańskich, o których wspomniałem, opowiadałem w zeszłym tygodniu, już z daleka widać, proszę Państwa, co to jest za kolos, za monument, proszę Państwa, ta bryła Teatru Wielkiego. I ciekawostka. Pod wałami, pod tymi wałami hetmańskimi, proszę Państwa, płynie Pełtew. Jest przykryta. No teatru nie można było postawić, prawda, na jakichś, o wtedy, na jakichś tam, proszę Państwa, płytach w powietrzu wiszących nad rzeką, więc puścili, proszę Państwa, bokiem, lewą stroną ulicy Peł-, to, tą rzekę Pełtew przykrytą. Natomiast tu w to miejsce, gdzie teatr postanow-, postanowiono wybudować teatr, wbito pale dębowe, które w tym takim mokrym ośrodku, jakim jest ta rozlewisko podziemnej nawet rzeki, nazwijmy ją Pełtwi, doskonale się konserwują i są idealnym fundamentem. Podobno wbitych jest dziesięć tysięcy pali dębowych, z tym, że ten pal to, proszę Państwa, nie tak jak my sobie wyobrażamy jakiś pal czy palik, prawda? Tylko to musiał być jakiś takich dębów, a ponieważ tego, tych lasów koło było i jest do dzisiaj multum, to, proszę Państwa, i pozyskanie materiału na ten fundament nie sprawiało budowniczym dużej trudności. W mojej rodzinie się opowiada, takie była, opowiadało się, że któryś tam z krewniaków, tam gdzie stoi teatr, to chodził na kaczki. Tak? Z jedną rurką chodził na kaczki, bo tam był sitowie i płynęła sobie rzeczka. No teraz teatr postawiono. Zaczęto, proszę Państwa, budować teatr w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym.
No i proszę Państwa, budowano, jak mówiłem, tylko cztery lata. dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćset. Według projektu Zygmunta Gorgolewskiego w stylu częściowo neorenesansowym, a w części neobarokowym. Wspaniałą fasadę, jak Państwo widzą, z licznymi niszami, kolumienkami, pilastrami, girlandami, reliefami ozdabiają dodatkowo na wysokości piętra dwie siedzące alegoryczne figury życia i sztuki dłuta Antoniego Popiela, to jest tego samego, który był autorem pomnika Adama Mickiewicza, który stoi na Placu Mariackim. Jest, proszę Państwa, tak samo tenżeż Adam Popiel twórcą postaci dziewięciu mus rozmieszczonych w tym pan, panteonie gmachu. Szczyt fasady zdobią trzy brązowe statuy sławy, zwycięstwa i miłości, już dłuta Piotra Wojtowicza, za którymi szeroko rozpościera się olbrzymia kopuła sceny. O wnętrzu teatru, proszę Państwa, to dużo nie będę Państwu mówił, bo będziemy mieli specjalną, że tak powiem, spacerek. W razie wnętrze teatru jest bogato zdobione malowidłami. Westibul dekorowali między innymi Tadeusz Rybkowski, Zygmunt Rozwadowski, Stanisław Batowski, który wspólnie z Augustynowiczem ozdobił również foyer. Plafon widowni przedstawia triumf sławy i y, autentycznych muz wykona Stanisław Reichan. Jakkolwiek całe wnętrze nie przedstawia największej wartości artystycznej, jest to dzieło profesjonalnego akademizmu. Najbardziej, proszę Państwa, zasługuje na uwagę kurtyna. Kurtyna ręcznie malowana pod tytułem Parnas. To jest miejsce, gdzie spotykają się wszyscy, wszystkie muzy, bogowie sztuki, et cetera, et cetera. Proszę Państwa, ale ciekawostka, ta, tą kurtynę to ona nie była tak, jak to się mówi, od na co dzień, bo tam kurtyn jest faktycznie pięć, bo są i kotarowa, potem jest taka robocza, potem, proszę Państwa, jest ta przeciwpożarowa, stalowa, oddzielająca widownię od całej sceny.
Ta kurtyna była odświętna dla podniesienia, proszę Państwa, szacunku dla tego, który tam, dla którego tą kurtynę opuszczano. To najczęściej to był, proszę Państwa, jakaś głowa państwa. Dla, jak był we Lwowie prezydent Mościcki, jak był marszałek Józef Piłsudski. Po prostu dla, <laughs> nazwałbym dzisiaj, super V I P-ów. I proszę sobie wyobrazić, że będąc we Lwowie, poszliśmy do teatru, jakaś sztuka była, już nie pamiętam. Ach, już pan, <laughs> przepraszam. Była, proszę Państwa, Chopiniada. Tak, była Chopiniada, to do muzyki Chopina, taniec klasyczny. I przed rozpoczęciem poszedłem kupić programy, takie ładne były te książki. Ja mówię, no ale tutaj pokazujecie kurtyny Siemiradzkiego, a, a nie odkrywacie. No a pan by chciał, żeby opuścili? Ja mówię, no <laughs> jasne, żebym chciał. No ale to będzie kosztować. Dużo będzie kosztować. No ja chwileczkę jeszcze. A to jeszcze było z dziesięć minut do rozpoczęcia. Pobiegła ta pani, wraca, no i mówi, no on by tak chciał z dwadzieścia dolarów. Proszę państwa, wtedy dolary już nie pamiętam po ile były. Gdzieś po cztery złote czy coś. Prędko zrobiłem zrzutkę. Dołączyła się do tego, o dziwo, dołączyła się, proszę Państwa, taka bardzo elegancka babeczka, blondyna, w takiej niebieskiej, aksamitnej sukni. Okazało się, że to była przewodniczka wycieczki Ukraińców kanadyjskich. Także potem mogłem ludziom oddać pieniądze, albo ona <laughs> dała na wszystko jeszcze od siebie. No i tej pani dałem, tej tam, tam w garderobie pobiegła, no i za chwileczkę gong i powolutku opuszcza się światła zapalone i reflektory i opuszcza się kurtyna Siemiradzkiego. Więc proszę Państwa, widownia oniemiała. No nie spodziewali się w ogóle, <laughs> że będzie im dane, proszę Państwa, obejrzeć tą kurtynę Siemiradzkiego tak wolniutko, tak opuszcza się w całym swoim tym blasku pięknych kolorów, farb olejnych i tak dalej, i tak dalej. Naturalnie, proszę Państwa, zaraz kto tam miał aparaty, to pstryk, pstryk, pstrykanie. No i do jednego z wycieczkowiczów, który w dosyć takiej pozycji takiej, no, no jak, jak fotograf wymagał od fotografa, pstrykał zdjęcia kilkakrotnie, usłyszał taką uwagę, cierp, cierpką uwagę od jednego z mieszkańców tamtejszych, że to bardzo nieładnie jest robić zdjęcia w teatrze, naturalnie w tamtejszym języku, wtedy obowiązującym. Dzisiaj już tam nie bardzo tak tego mówią. Bo po rosyjsku wtedy ten ktoś powiedział. Na to, proszę Państwa, ten fotograf zacietrzewiony lwowianin odwrócił się i powiedział, a jak to brzydko w polskim teatrze mówić po rosyjsku. Więc ale jakoś tam światła <laughs> potem zgasły i ta sprawa została zamknięta. No ale wszyscy się śmiali, potem stawiali mnie prawie na piedestał, że dzięki mnie właśnie no, zrównali nas z prezydentem innymi, bo nam u, u, pokazali kurtynę Siemiradzkiego, coś pięknego. Proszę Państwa, jak będziemy omawiali wnętrze, to obejrzycie Państwo tak samo fragment spektaklu ubiegłorocznego, który był właśnie w wykonaniu. Myśmy byli na premierze i mam tam nakręcony Straszny dwór w wykonaniu artystów i baletu Teatru Wielkiego we Lwowie dzisiejszych. Bardzo ładnie. Proszę Państwa, wracając do tego teatru. Jak wszystko, co było, proszę Państwa, wielkie, to jest, proszę Państwa, zaraz był Iwana Franki, prawda? Uniwersytet Iwana Franki. Co tam było? Iwana Franki. No i nie tym z tym Iwanem, to już się Państwu mówiłem, że troszeczkę trochę nie bardzo, bo jaki on był Iwan? On był Johann, nie Frank <laughs> i Franke. Johann Franke był Niemcem, no mniejsza z tym, udomowionym. I teraz się okazuje, że Teatr Wielki już nie jest imienia Iwana Franki, tylko jest imienia Kruszelnickiej. I faktycznie już przed wojną, proszę Państwa, w Teatrze Lwowskim śpiewała, no wtedy się nie mówi, że Ukrainka, no Kruszelnicka, no. Teraz dodamy jeszcze na końcówkę, a ja to będzie Kruszelnicka, ja, prawda, także tamtejsza, proszę Państwa, obywatelka, no może i była Ukrainką, nieważne. W każdym razie piękny sopran, mieszkała na ulicy Leśnej, tak, Leśnej, tam gdzie mieszkał kiedyś już dzisiaj nieżyjący Jurek Masior. No i właśnie jej imienia jest teraz ten Teatr Wielki.
Bokami robią jak wszędzie kultura, dlatego że bardzo mało mają spektakli, nic prawie nowego. Niestety kultura sama się nie utrzyma, musi mieć dotacje, bo gdyby kultura chciała sama się utrzymać, to nie wiem, komu by był stać kupić sobie bilet do teatru. We Lwowie, proszę Państwa, dobre miejsca są w granicach ośmiu do dziesięciu dolarów. Na nasze trzydzieści złotych. A tam się najinaczej liczy, proszę Państwa, to jest mniej więcej dwadzieścia procent, trzydzieści procent poborów. Tam troszkę inaczej się liczy. Także jakieśmy byli, wszystkie miejsca pierwsze i <laughs> loże były zajęte, to gdzie spojrzałem, to były, proszę Państwa, uśmiechnięte, zadowolone peszczydła naszych uczestników wycieczki, leszczyniaków, którzy, że tak powiem, w ilości blisko pięćdziesiąt, pięćdziesięciu osób, nazwijmy to, okupowali najlepsze miejsca w teatrze, zresztą rzucali się w oczy tak. I panie, i panowie stanęli na wysokości zadania. Nikt w swetrze nie poszedł do teatru. Wszystko, proszę Państwa, pod krawatami. Panie w pięknych toaletach, nasze panie. Także widać był, jak z góry patrzyłem z loży, że tutaj siedzą nasi, tu nasi, tu nasi, tu nasi. Aż przyjemnie było. To był dany, proszę Państwa, szacunek dla kultury, dla sztuki, dla tej przepięknej opery Moniuszki. No, na tym, na tej premierze był pan Kaczyński, był premier Australii. No cóż, my do teatru jeszcze wrócimy, proszę Państwa. Państwo sobie obejrzeli z zewnątrz teatr. Przy okazji wejdziemy do środka. Może będzie deszczowy dzień, to się schowamy, albo będzie zimny, mroźny, zawieja. Wejdziemy do środka, zobaczymy w środku, jak tam jest ciepło od tych złoceń, bo złota farba jest ciepłą farbą. Dziękuję. Do zobaczenia za tydzień.